Witam w kolejnym odcinku na kanale U Alika na wsi. Dzisiejszy odcinek będzie taki, wydaje mi się, że dłuższy, choć jeszcze nie wiem, bo w ostatnim czasie się nie dzieje nic dobrego. Oprócz jednej rzeczy. Dzięki wam. Poprzednim odcinkiem było około chyba 5, 10, w sensie 10 lajków, a jak jest 5, zawsze wstawiam odcinek. Ale nie było mnie w domu, tak jak mówię na poprzednim odcinku z lęków, że mam wycieczkę. Nie, to było oprowadzanie po gospodarstwie, tak. Nie było mnie w domu przez tydzień, więc nie nagrałem, tylko nagrywam teraz. I subskrypcji mi przybyło, więc naprawdę wam dziękuję za to wszystko. Jest fajnie, że się mi kanał rozwija i już nie z tych przyjemnych to na hodowli jest epidemia. Padają kury i to duże i małe, i króliki, więc wam już pokazuję. Tu w tej jednej klatce samiec jeden zdechnie, nie chcę wam pokazywać, bo jeszcze go nie wyjąłem z klatki. I tutaj sileczka jedna jest taka schorowana, więc izolacja sobie siedzi, ma witaminy, paszę, wszystko. Jeszcze jedna mi padła niedawno, jeszcze jeden młody mi padł, dwie kury. Źle zrobiłem, że te kurczaki wypuściłem tak wcześnie. No za rok na pewno wypuszczę je później, że one dłużej na tej paszy posiedziały swojej, na witaminach. No po prostu je dłużej jakby podtrzymam i na pewno będę inkubował bardziej na wiosnę, no bo teraz inkubowałem je tak w sierpniu, gdzieś około, jakoś tak w połowie sierpnia, a już mamy październik, więc ciągle są takie malutkie, a już zimno. Więc już mnie to trochę martwi, że za wcześnie wypuściłem, ale no. Już drugi raz nie popełnię tego błędu samego. Już na wieczór spróbuję złapać i pójdę do obory siedzieć, nie będę je wypuszczał. Już w cieple sobie siedziały. Tutaj u państwa gnój wywaliłem i jak wywalałem gnój, to mówię, a wypuszczę sobie je. Popatrzcie, tam sileczka leży, znaczy przysypia tu kurki. Mówię, wypuszczę je, sobie pochodzą. Pochodziły chwilę. Pokazać nimi do kurnika weszła, ona się położyła, więc mówię, wezmę je, złapię i już do tej budki wsadzę, bo już nie chciało im się chodzić. Nie. Kury jak coś, to też mają witaminy cały czas. No, w wodzie, kurczaki. O!
Peliczki. Ja wychodzę stąd, bo te chyba będą się darły. I teraz patrzcie, jak napęczniało. O, udało się otworzyć. Ale zazwyczaj jak po tych deszczach, to nie mogę nigdy otworzyć, no, drzwiczek. Tu je wpuszczę. To sobie przesunąć, albo to już wywalę. Tu siedziały gęsi. I mnie nie było. Ja dziadek się tym wszystkim zajmował, to gęsi mi tu razem siedziały z kaczkami w tym jednym końcu. I wiecie, co wam powiem? Myślałem, że mówię, jak no, były razem, to mówię, pewnie się podzielą czy coś. A wyszedł taki wielki plus. Te dwie gąski, te o, są starym gęsią się polubiły. Zawsze się dziobały, a się tak polubiły, więc mnie to cieszy. Nie wiem, czy jeden ich trójkę na noc do kurnika brał, jakby jak w razie jakiś lis przyszedł w nocy czy coś, żeby były. A na razie tu wegnam kaczuszki z gęśmi i tu kurczaczki. Tu jest jeszcze nie im wybierał gnoju, no bo tu no nie ma, taka słoma bardziej, ale słomy im trochę nasypię. Nasypię im słomy, poidełko, korytko. Będzie bardzo fajnie. A w ogóle taki pasznik kupiłem, taki duży, taki dla kurczaków, taki, tam jest chyba, tak, 9 kilo, tam jest taki większy, ale to, no, więc fajnie. No, więc bierzemy się do roboty, bo nie ma co tu czekać. Ja już im słomy tutaj ładowałem. Tam w korytku mam jęczmień. No właśnie to jest takie zboże, takie ogrzewające, takie, może być, jakąś słowa. Bo jak takie ogrzewające, jak tam, no, jak imbir dla, no jak takie jak imbir, takie coś takiego. Takie ogrzewające w sensie, że jest. Tak kurom, znaczy kurczaczkom fajnie sobie pojadły. No kury to kochają te, znaczy moje, w sensie, nie wiem czy jak wasze, ale moje to po prostu na jęczmień to się rzucają, <laughs> jak na paszę. Pszenicę mają cały czas, ale za pszenicę tak nie chcą jeść, a jak im dam jęczmienia, to od razu chwila i jęczmienia nie ma. A wam jeszcze powiem, tutaj na polu był taki rudy kot. I ja, to był dość daleko. I ja myślałem, że lis jest. Właśnie na tej przyczepie, ja wam pokażę, co ja właśnie zrobiłem.
W ogóle sezon teraz deszczowy, Polska cała zalana. A u nas nie ma rzeki, u nas tylko leje i bagno. Ja wam pokażę. Ja sam sobie tutaj wchodzę na przyczepę. Słuchajcie. O, i tutaj tak siedzę i cały podgląd mam i na kury. I są tam, nie widać, co się trochę dzieje, ale tylko tam ja trawkę widzę, jak chodzą. A i to tak siedzę już godzinkę dziennie. Znaczy nie codziennie, ale tam akurat jak parę razy w tygodniu sobie posiedzę i patrzę, czy jakaś nie jest chora, czy coś. Więc fajnie sobie mogę posiedzieć i widzę, że coś nie choruje, ani nic. I ta epidemia, co mówiłem na początku, to no, wydaje mi się, że po prostu przez to zimno, teraz się zimno zrobiło. Pada cały czas, kury wiadomo, że przemokną, bo się chowają, a się czasem jakaś nie schowa, zmoknie. Czy wiem, że do kurnika idzie czasami, ale u mnie to czasami pod przyczepami siedzą, czasami wyjdą z tych przyczep, spod tych przyczep. No i wiecie, jest, patrzcie, jest dwa kurczaczki od tej, no, co do ich po co tutaj podłożyłem, te dwa. One sobie tutaj wychodzą, to sobie jedzą. Jak podchodzę, to one od razu wracają. Więc fajnie, a raz była taka niemiła niespodzianka z nimi, że jak wyszły, to oczywiście koteczek Zuzolek musiał przyjść i je pogonił, znaczy pogonił, tak dla zabawy sobie pogonił, ale nie tak, żeby złapać, tylko tak dla zabawy pogonił. A ja się byłem, odgoniłem te kurczaki, bo się wystraszyły, że nawet nie mogły wyjść z powrotem, więc je szybko wgoniłem. No, i tak nie stresowały. A wam pokażę, jak mi tutaj jajka niosą. Jest jakiś, no tutaj często mi niosą. Jeszcze mi niosą w tej klatce po kwoce. Mi tutaj niosą. O, jedno jajeczko jest. To od razu biorę. O, nie sięgnę, zaraz sięgnę. O, jakie duże. No i teraz oni kurki zaczęły się lepiej nieść. Spadnie mi to? Nie. Więc już widzimy się już chyba wieczorem i będziemy już je łapał. Kurczaczki jest przełożone. 24 sam się liczyłem, to mają poidełko, to mają jęczmień i tu im nowy paśnik, właśnie im sypałem paszy i kaczuszki z gąskami nawet się dobrze mają. Mają wsypaną śrutę, pszenicę i pszenżyto. Więc fajnie i jeszcze znalazłem Trzy albo cztery. Trzy kurczaczki, czekajcie, latarkę włączę. No i tutaj dwie sileczki, jeden kurczaczek ma tak oko przymknięte i mają paszy, mają, ale to już im to tam witaminki w wodzie. Tamte też mają paszę, witaminki w wodzie. Kur przed chwilą liczyłem, to miałem 42. Tu było 42 i tu 43 z tą kwoką. Dwa te kurczaki. Co, ja jeszcze raz te kurczaki przeliczę, bo czy mi się wydaje, że ich tu jest więcej, tylko ja tak za dobrze tu je nie policzę, no bo no tak się ruszają, więc liczę. Dobra, policzone, tu jest 21 i tamte 3 to są 24. A nie, myślałem, że coś się wziąłem, ale nie. Więc z kurczaczkami tutaj dziękuję, że trwaliście do końca. Zostawić łapkę w górę, bo teraz jak będzie po tym odcinku będzie 10 lajków, będzie kolejny odcinek, bo już nas już jest tak dużo, więc mogę spróbować na 10. Więc 10 lajków po tym filmie będzie następny odcinek. Subskrybujcie kanał, więc do zobaczenia, cześć.